I na wstępie chciałem powiedzieć, że... Aha, dzień dobry wszystkim. W związku z zaistniałą sytuacją tam u was na wschodzie Europy, Donek, kurwa, powiedz mi jedno, dlaczego ty siedzisz tutaj? Paliwo 4 zeta, węgiel wam staniał, a ty łakomisz się na durne miliony. Przecież u was w Polsce żyć nie umierać. Popatrz na kolegów obok. Ciężko pracują, smutni też by chcieli. Ten to nawet wyłysiał. Patrz. No spójrz na niego. Fajny chłop, wie jak się ubrać. Garnitur bajtom, kupił, stać go, bo ma pracę. A u was taki dobrobyt, że z węgla rezygnujecie. Chleb! Macie dobry. I piwo też tanie. I dobre. Nie będzie więcej numerów pierdzenia w siedzenie, kręcenia ołówkiem. Skąd ty się tu kurwa właściwie wziąłeś?
Ja jestem politykiem wysokiej rangi. To do renty sobie dorabiam, bo <laughs> ręcina cienka. Piłka i muzyka to moja tematyka. Zresztą posłuchajcie tej nuty.